Ja się urodziłem na Polesiu, którego niestety teraz w granicach Polski nie ma. W 1930 roku, także teraz już jestem starszym panem, mam 82 lata. Natomiast jeżeli chodzi o moją działalność niepodległościową, to zacząłem bardzo wcześnie, bo jako 12-letni harcerz wstąpiłem do Szarych Szeregów. Wkrótce zostałem zastępowym, zastępu Rysi i pełniłem służbę łącznikową. Działałem w poczcie harcerskiej, ale leśnej, dla odmiany, bo tu wszyscy tylko znają harcerską pocztę powstańczą, a w terenie też były poczty harcerskie leśne. Więc obsługiwałem tą pocztę harcerską leśną, przerzucałem listy do partyzantów, do różnych oddziałów, od partyzantów do rodzin, ale też tak samo meldunki wojskowe w mieście i tak samo z miasta do oddziałów. W czasie tego konspiracji szaro-szeregowej przeszedłem przeszkolenie, dwa kursy, jeden właśnie łączności, a drugi gońców bojowych. Ten gońców bojowych to jak tam przenosić meldunki, jak tam obserwacje robić i tak dalej. No i robiliśmy te obserwacje wojsk niemieckich, które przechodziły na wschód, obserwacje lotniska, bo w Białej Podlaskiej było główne lotnisko niemieckie wypadowe na Związek Radziecki, bo tam jak wojna, prawda, wybuchła Niemców z Sowietami. Więc żeśmy tam obserwacje robili, no bardzo prosto, bo to żeśmy tylko, ja wychodziłem nad rzekę taką, niby na ryby, tam sobie tam wędkę maczałem o świcie, a o 3:00 nad ranem zawsze startowały samoloty z bombami i trzeba było tylko policzyć w ogóle, bo oni się ustawiali w eskadry, trójkami, Messerschmitty jako osłona, a bombowce i najpierw krążyły, ustawiały się, także bardzo łatwo było policzyć trójkami od razu, ile leci na wschód. No one tam bombardowały potem nawet i Moskwę, i tam armia niemiecka początkowo szła jak po maśle na wschód, a potem trzeba było, jak w południe już wracały, przed południem już wracały i trzeba było policzyć, prawda, ile wróciło i w związku z tym od razu mieliśmy, prawda, straty. Później z Białej Podlaskiej z całą rodziną przenieśliśmy się do Warszawy jesienią w 1945 roku. Ja zacząłem tutaj dalej kontynuować naukę w gimnazjum Batorego.
No, gimnazjum Batorego, tam gdzie cała pomarańczarnia 23 była, więc zostałem harcerzem pomarańczarni w zastępie Orłów i drużynowym wtedy w 1945 roku był porucznik z batalionu Zośka, Glinka Michał. No, wszyscy żeśmy swojego drużynowego uwielbiali. Imponował nam w ogóle wszystkim. <laughs> Poza tym nie tylko, że był bardzo drużynowym, ale był bardzo dobrym drużynowym, ale był naszym przyjacielem. Nauczył nas mnóstwo piosenek powstańczych, harcerskich i to była jedna z lepszych drużyn w ogóle w Warszawie. I takie przeżycie pierwsze to z tej 23 kilku zostało takich, no, czy w nagrodę, czy w uznaniu, nie wiem. Glinka wytypował kilku harcerzy. I ja się w tej grupie znalazłem, bodajże chyba 8 czy 10 z 23 do reprezentacji, do delegacji takiej reprezentacji Komendy Chorągwi Warszawskiej w 1946 roku na zlot ogólnopolski harcerstwa i młodzieży nad Odrą do Szczecina pod hasłem Trzymamy straż nad Odrą. Dzisiaj tam niektórzy historycy mówią, że to już tam była druga konspiracja harcerska, no ale to nieprawda. Tam były pewne takie zajścia, jakieś kontrowersje były takie. No, były. Dlaczego? Dlatego, że defiladę miał przyjmować Bierut. No, Bierut to wiecie kto, to nie będę tutaj dużo mówił. Z całą tą swoją świtą, ale już wtedy z rządu londyńskiego przyjechał też premierem był Mikołajczyk. No więc harcerze, którzy mieli tam defilować, zaczęli, to były takie, ja bym powiedział, że to był pewien taki protest, ale to nie było żadnej jakiejś większej bijatyki. Tam ktoś napisał, że dwie harcerki zginęły, że harcerze kogoś tam zabili, tam nikogo żadnych takich tam trupów <laughs> nie było. Były tam przepychanki, były tam tego. Bierut się obraził, bo harcerze zaczęli krzyczeć precz z Bierutem, czyli antyrządowe okrzyki, niech żyje Mikołajczyk, no to się bardzo nie podobało. No, w UB milicja nas zatrzymała i nie dopuściła w ogóle do Bieruta. Bierut się obraził, zszedł z trybuny. Ale Mikołajczyk został, więc potem żeśmy defilowali przed Mikołajczykiem.
I wznosili rozmaite tam, prawda, wiwaty i okrzyki. I to się przedłużyło w ogóle do późnych godzin wieczorowych. Ludność Szczecina w ogóle nas obrzucała kwiatami, w ogóle nas witała bardzo mile. Myśmy śpiewali rozmaite piosenki powstańcze, wznosiliśmy okrzyki. No, wyszła teraz cała książka, bardzo dobrze opracowana, z bardzo bogatym udokumentowaniem, zdjęciami i nawet z płytą na ten temat. Natomiast te dwie harcerki to nie zostały zamordowane przez UB, tak jak niektórzy tam historycy podali, tylko po prostu wracając siedziały w takich towarowych wagonach, żeśmy jechali, drzwi były otwarte, one spuściły nogi i tam ściągnęło je w ogóle tam na jakimś tam dworcu, tam mam koło Szczecina i jedna zginęła faktycznie, ale w taki sposób, a druga została ranna, ale żyje do dzisiaj. Z Warszawy oczywiście obie. Więc tutaj się mówi, że o tym zlocie rozmaite rzeczy, natomiast to ja nie nazwałbym to konspiracją, to było pewien jakiś taki, prawda, młodzieńczy jakieś niezadowolenie, pokazanie tutaj, żeby się z pewnymi rzeczami nie zgadzamy. No i chcemy wolnej Polski, prawda, ale to był taki w ogóle jeden, ale meldunki z tego poszły do Stalina i Stalin zdecydował od razu, że jak tak, to wobec tego harcerstwo trzeba opanować i podporządkować pod władze komunistyczne. I od tego momentu, po powrocie z tego właściwie zlotu, już UB dostało, prawda, odpowiednie rozkazy, żeby przeniknąć do harcerstwa starych tam instruktorów, a szczególnie tam szarych szeregów, szczególnie jakichś przedwojennych, no, albo polikwidować, albo pousuwać. I od tego, gdzieś od 1947 roku takie zjawisko się zaczęło, bo tak do 1946 roku włącznie to było jeszcze takie, można powiedzieć, prawdziwe harcerstwo, natomiast potem zaczęli delegować do harcerstwa towarzyszy partyjnych, którzy w większości w ogóle nigdy nie związanych z harcerstwem i od razu mianowano ich instruktorami. W późniejszym czasie nawet Kuroń został w ten sposób w ogóle do harcerstwa skierowany. No i potem się nawet w swoich tam szczycił, że krzyża harcerskiego, bo faktycznie krzyża harcerskiego instruktor mianowany od razu harcmistrzem, bo to oni z mianowania od razu. Myśmy się śmieli, że to są harcmistrze z ustępu, <laughs> bo ustęp I natomiast no wiadomo, że instruktorskie stopnie się zdobywa, prawda, stopniowo i trzeba, prawda, coś nawet czasami się mocno napocić, żeby to <laughs> zdobyć, a nie od razu gdzieś. A tutaj bez niczego już instruktorzy w ten sposób powstawali, którzy nie mieli pojęcia o pracy harcerskiej i już zaczęło się w ten sposób tak dziać. No Kamiński to wiecie, tam nie będę już tej historii powtarzał, kiedy tam jego tam zatrzymywali, przesłuchiwali, potem wreszcie go tam usunęli z harcerstwa i właściwie opanowała, cała w ogóle władza harcerska została opanowana przez komunę i wreszcie w 1949 roku likwidacja harcerstwa jako takiego, ZHP, no młodzież harcerska burzliwie to przyjmowała, ogólnie się <laughs> nikt z tym nie zgadzał. No i wtedy zaczęto przechodzić do konspiracji. Zaczęliśmy działać na terenie gimnazjum przy ulicy Oszmiańskiej. Trochę no, struktury takie organizacyjne żeśmy trochę się wzorowali na szaroszeregach. Także zastępy były pięcioosobowe, ale potem nagle ku mojemu zaskoczeniu, bo to była cały czas męska organizacja, potem nagle słyszę, że w ogóle podłączyły się do tego harcerki. Ja jakoś tak nigdy nie miałem zaufania do kobiet, bo <laughs>
A ty, a ty.
to uważałem, że to słabsze charaktery, zawsze tam szybciej się tam w razie aresztowania czy coś, a poza tym
Tak, tak. Słabo. A 6 lat w Syberii to co?
no tak,
<laughs>
nie ciebie nagrywają. <laughs> Więc w związku z tym, ale no już co było robić, już harcerki też się tam podłączyły, swoje struktury zaczęły budować, żeńskie zastępy powstały, no i nowa nazwa już powstała, konspiracyjna. Głównie ta praca konspiracyjna od 1949 roku rozwinęła się już w 50., w 51 już bardzo spontanicznie i właściwie przyjęliśmy nazwę wtedy Podziemna Organizacja ZHP Orlęta. Każdy, który tam wstępował do tej organizacji, czy już był w tej organizacji, musiał złożyć przysięgę organizacyjną, którą tam ja zatwierdziłem z innymi tam przodującymi w tej organizacji. Te przysięgi organizacyjne to nie przyrzeczenie swoją drogą, a to przysięga organizacyjna. Treść tej przysięgi macie tam na mojej stronie. I I to przysięgę organizacyjną składaliśmy najczęściej na Powązkach, na prochach w kwaterze Zośki, a też niektórzy składali też na Bródnie, na grobie tam akowców. No więc tak doszliśmy tam, w tej chwili już nie pamiętam do jakiej tam liczby, ale w każdym razie to, co jest udowodnione, to w tej konspiracji na pewno było 80 kilka tam osób. Być może było więcej, trudno to powiedzieć. Potem oczywiście spoza terenu Targówka żeśmy też mieli już harcerzy, no bo ja mieszkałem potem na Ochocie, na placu Narutowicza, inni mieszkali w Śródmieściu, inni, no także tak porozrzucani troszeczkę w ogóle na terenie Warszawy, ale główne siły, że tak powiem, <laughs> główna masa to była na Targówku i tam no, zastępy drużyny i tam powstał pierwszy hufiec. Hufcowym został właśnie komendantem hufca tego konspiracyjnego Grabowski, a ja zostałem komendantem chorągwi Orląt i z zadaniem zorganizowania komendy chorągwi i przeniesienia organizacji na inne dzielnice Warszawy. Hasło takie w ogóle cały czas myśmy mieli, żeby każdy dla Polski był wartościowym. Więc niekoniecznie każdy musi być profesorem, naukowcem, ale jeżeli jakiś sobie zawód wybiera, to żeby był nie jakimś przeciętniakiem, tylko żeby był dobrym w tym swoim zawodzie. Żeby się wyróżniał. No więc ja szedłem w kierunku lekarskim. Niestety jedna z harcerek właśnie, no rozmaite tam dlaczego, to trudno powiedzieć, nie wyjaśniliśmy dokładnie tej sprawy, ale taka Elka Klejnowska zdradziła nas, przekazała na piśmie w ogóle informację do UB i na tej podstawie, a w ogóle za dużo w ogóle wiedziała, bo znała skład całej komendy hufca. Mnie nie widziała, nie znała, ale wiedziała, że miałem pseudonim Kot, więc podała do UB, że komendantem całej organizacji jest człowiek z AK i używa pseudonimu Kot. Kim zaczęły się nagle aresztowania na Targówku dokładnie 26 stycznia 1952 roku. Natomiast ja troszeczkę później zostałem aresztowany w Białymstoku, bo byłem w Białymstoku, bo oni cały czas mnie szukali i nie mogli ustalić, gdzie jestem. Już wcześniej przyszli w ogóle do mojego domu, to znaczy do moich rodziców, i tam mnie nie zastali.
Ale w moim domu złapali część, takiej część, jak w cudzysłowie <laughs> powiedzmy sobie, że archiwów, oni to nazwali archiwum, no ale na archiwum się składało 42 książki harcerskie, drukowane przed wojną, prawda, czy zaraz po wojnie. To wszystko było nielegalne. Zabrali mi taki, no tutaj taki, miałem taki, w tej chwili mam sztylecik górków, ale miałem taki i chyba nawet no, też tak na dywanie w ogóle wisiał na ścianie, więc ten taki bagnecik od razu też zarekwirowano i potraktowano to jako biała broń, więc już organizacja z bronią. A poza tym w ogóle szukali broni palnej, więc no ale do końca nie znaleźli, więc szczęście mieliśmy duże, bo gdyby znaleźli broń, no to wtedy wyroki byłyby dużo gorsze, nawet do kary śmierci włącznie. A tak to żeśmy jakoś tam szczęśliwie jakoś potem wyszli z tego. Natomiast jeżeli chodzi więc ja zostałem aresztowany w Białymstoku, byłem studentem wtedy drugiego roku Akademii Medycznej. Na ulicy zasadzka była. I z tym, że właściwie 3 razy zasadzki robili, bo tam na stacji, gdzie mieszkałem w prywatnym domu, mnie nie było, bo nocowałem u kolegi, bo akurat kolendy śpiewałem. To był okres jeszcze taki kolendowy, więc w takim kościele był koncert kolęd i na tle tam chóru kościelnego śpiewałem jakieś kolendy, więc nocowałem u kolegi i dopiero po odśpiewaniu tych kolęd w południe dopiero wracałem do siebie do domu, ale do domu też nie wróciłem, a tam już blokada była. Ale nie wiedziałem o tym, że tam blokada jest, tylko po prostu kolega mi, student, na ulicy zobaczył i mówię: Rysiek, chodź tutaj w ogóle, bo tu wiesz, fantastyczny film grają tutaj, ja mam kolejkę, kolejka bardzo duża i tragiczny pościg jest. <laughs> Więc ja mówię, dobrze, no, że poszliśmy na ten film, żeśmy ten film jeszcze obejrzeli, potem do stołówki studenckiej no, w Pałacu Branickim była Akademia Medyczna, była tam stołówka, no poszedłem na obiad, jeszcze zjadłem ten obiad i tam koledzy mi spotkali, bo działałem jeszcze w AZS-ie jako sportowiec, że wiesz, tam przyszły nowe narty, to sobie tam dopasujesz. No i do takiego pokoju, do takiego lokalu AZS-u, zamiast wychodzić tą główną bramą, a w głównej bramie już była zasadzka na mnie, ubecy czekali tam z bronią w ręku i mieli mnie tam złapać. A ja przeskoczyłem sobie przez murek i nie wyszedłem bramą, tylko bokiem tam do tego AZS-u. No i dopiero oni mi tam nie złapali, nie wiedzieli, gdzie jestem i ustalili, znowu mnie jakoś złapali, że ja idę gdzieś ulicą, już potem z tego AZS-u wyszedłem i normalnie ulicą szedłem do domu i I na ulicy taki dosyć dużo ludzi było tam na ulicy, śniegu pełno i nagle jakiś facet, taki oberwaniec krzyczy: stój, ręce do góry. Ja nie podnoszę tych rąk i się uśmiecham do niego, a przez ulicę przeskakuje drugi ubek i mierzy do mnie tak z łokcia w ogóle i krzyczy: ręce do góry, bo strzelam. No więc ja dalej nie wiem, że to są ubecy, bo to wszystko cywile. Więc mówię: panowie, to jakaś pomyłka. <laughs> Oni mówią: taki, nie taki, ja ci dam pomyłkę. Jakubowski, tak? No więc jak Jakubowski, to myślę sobie, cholera, no to jednak coś, to nie ludzie z lasu. No i nie spodziewałem się, że chciałem jeszcze odskoczyć, tam koło szkoły przechodziłem, takie 3 stopnie, chciałem skoczyć do tej szkoły, ale już nie miałem żadnych szans, bo z tyłu też trzeci w ogóle krzyczał ręce do góry. I trzech takich ubeków mnie z trzech stron otoczyło i od razu na ulicy ludzie zaczęli uciekać, w ogóle wszędzie popłoch, no, założyli mi kajdanki, za rogiem stała <clears throat> Citroen, taki samochód osobowy, na tylne siedzenie mi posadzili. Podjechaliśmy pod domek taki drewniany, gdzie tam mieszkałem na stacji. Patrzę, tam w kożuchach KBW stoi, w ogóle naokoło domu obstawione, już tam kilka dni i nocy tam pilnowali, pełno ludzi, bo kto wszedł, to już nie mógł wyjść. No i tam jakiś oficer z jakimiś tam zapiskami, notami wychodzi i mówi, no ten mówi, mamy go, mamy go. No i w związku z tym do urzędu wojewódzkiego w Białymstoku mnie zawieźli. Tam byłem bardzo brutalnie bity, przesłuchiwany, kopany i także no, że kazano mi się tam przyznawać, ja się do niczego nie przyznawałem. Więc wreszcie tam w podziemiach tego wojewódzkiego urzędu <clears throat> jakieś tam, nawet nie po polsku do mnie tam jakieś zbiry się w ogóle, chyba Białorusini w ogóle po białorusku czy po rosyjsku do mnie się tam odzywali. W takich saperkach w ogóle no, zostałem powalony, skopany, jak się okazało potem no, pękła mi tutaj czaszka w okolicy potylicznej. Do dzisiaj w rentgenie to w ogóle wychodzi. I po dwóch dobach zostałem w kajdanach przewieziony pod eskortą KBW pociągiem na dworzec Wileński. Tutaj już czekał na mnie samochód i do pałacu. A tam najpierw na przesłuchanie.
No i tam mnie zaczął pierwszy, kilku ubeków naokoło siedziało. Nie pozwolono mi, tak miałem kurtkę kożuszaną, nie pozwolono mi zdjąć. Było bardzo ciepło w tym pomieszczeniu. Pot się lał w ogóle <laughs> ze mnie. Reflektorem świecili mi prosto w ogóle w oczy. Naokoło skakali ci ubecy. A najbardziej mi się dał we znaki prokurator Met, który potem uciekł do Izraela. No i porucznik, zdaje się, czy kapitan, no ale mniejsze z tym. Ten prokurator w stopniu chyba porucznika, <coughs> no tak mi się tam w pierwszym od razu spotkaniu krzyczał na mnie w ogóle bardzo wulgarnymi słowami tam wyzywał. No i krzyczał: kot, miał, miał, tak, bo miałem pseudonim kot, więc no miałknij tutaj tego, no i skakał koło mnie, no i ja siedziałem zakuty w ogóle do tyłu, a on mi wyrywał ze skroni włosy. <laughs> To z jednej strony, to z drugiej, to dosyć bolesna sprawa. Ktoś tam mnie tam uderzył parę razy w twarz, ale to było w ogóle drobne, mała sprawa w porównaniu tak, jak mnie tam stłukli w Białymstoku. Tam to są już zupełnie jacyś zwyrodnialcy byli. I tak poobijanego wreszcie nad ranem mi wrzucili do celi, tam za kratę w podziemiach. No i tam się od razu więźniowie, którzy tam przeważnie politycznie byli w większości, w jakichś 80%. I tam jakiś jeden z właśnie akowiec był. I on do mnie od razu spytał się, no z jakiej sprawy. No więc ja już wiedziałem w ogóle, że to Orlęta, co to Orlęta, Grabowskiego nie znasz, a tego, no. Więc początkowo się do niczego nie przyznawałem, no a ten mówi, a tutaj słuchaj, to tutaj w ogóle w Orlętach prawie w każdej celi ktoś z Orląt siedzi. I <clears throat> no więc, a ty znasz alfabet Morsa, bo tu alfabetem Morsa możesz się porozumieć przez ścianę. No, wszyscy żeśmy doskonale znali i to nam bardzo pomogło. I nie, nawet przed konspiracją już w ogóle tam ich tam dusiłem, <laughs> że wszyscy musieli znać ten alfabet Morsa, a w konspiracji już w szczególności. Także wszyscy biegle znali alfabet Morsa. No a w więzieniu jeszcze sobie udoskonalili to. Więc pukaniem, że kropka, jedno puknięcie, kreska. Więc doszliśmy do takiej wprawy w pukaniu, siedząc w więzieniu, że żeśmy już nie liczyli kropek kresek, bo początkowo żeśmy liczyli, ale potem to w ogóle żeśmy tak pukali, że na melodię. <laughs> Może to melodię, jak gdyby. Każda literka ma.
Więc żeśmy tak szybko, bo ci, co nas podsłuchiwali, tam oficerowie śledczy, czy jacyś tam inni ubecy, oni też znali alfabet Morsa i też sobie tam do ściany przykładali ucho i myśleli, że coś tutaj, prawda, usłyszą. Więc tutaj nas nikt nie mógł w ogóle tak szybko, że nie mógł odczytać tych informacji, jakie żeśmy sobie przekazywali.